Mamy tutaj dwie sukienki, które różnią się zdecydowanie tym, jak szyjemy górę gorsetową, na czym najbardziej zależy nam w kursie. Sukienka różowa to góra gorsetowa, w której wykorzystujemy szew francuski jako tunel na fiszbiny. W sukience białej wykorzystujemy podszewkę oraz warstwę wierzchnią i na warstwie wierzchniej montujemy fiszbiny. W tej sukience wykorzystujemy fiszbiny tkane, zaś w sukience różowej możemy wykorzystać fiszbiny spiralne, metalowe lub plastikowe. Te dwie sukienki różnią się również tym, jak są zapinane. Ta sukienka jest zapinana po całości na zamek kryty, czyli mamy od góry sukienki nasz zamek kryty przez spódnicę, zaś tutaj mamy wiązanie i dalej na spódnicy zamek kryty. Ta sukienka biała posiada wewnętrzne wiązania, które posłużą nam nie tylko na lepsze dopasowanie sukienki do ciała, zabezpieczenie przed zjeżdżaniem tej sukienki w dół, jeżeli nie mamy ramionczek, ale także ułatwi nam to zapięcie po całości zamka krytego, gdzie nie musimy siłować się z zamkiem, a po prostu sobie delikatnie ściśniemy, zawiążemy tutaj przy pomocy tego dodatkowego wiązania i z łatwością zapniemy zamek kryty. Sposób szycia miseczek jest bardzo podobny. W taki sam sposób szyjemy miseczki z pianki oraz wykańczamy je od środka. Natomiast góra tej sukienki jest wykończona lamówką ze skosa, z tego względu, że mamy tutaj różnego rodzaju krzywizny i lamówka ze skosa najlepiej się sprawdzi. Natomiast tutaj ta dodatkowa warstwa wierzchnia miseczki od razu wykańcza nam górną krawędź. Tego tutaj nie ma. Jeżeli chodzi o spódnicę, to w każdym projekcie mamy trzywarstwową spódnicę. Warstwa podszewki, warstwa główna z satyny oraz warstwa tiulu. Tiulu może być tyle, ile potrzebujecie. Oraz tak samo możecie wykroić warstwę spódnicy zarówno z półkola, koła, czy po prostu zrobić spódnicę marszczoną. Jeżeli chodzi o warstwę tiulu, zarówno w tej sukience, jak i w tej warstwa tiulu jest przymocowana do łączenia między górą a spódnicą, natomiast jest tylko podwinięta na krawędzi. Tutaj mamy podszewkę zarówno w jednej i drugiej wersji zamontowaną z warstwą wierzchnią do zamka krytego w ten sposób, że mamy zakryty całkowicie zamek kryty, jeżeli chodzi o jego taśmę. Dodatkowo w kursie mamy jeszcze jeden rodzaj wiązania, który jest oddzielnym panelem usztywnionym fiszbiną tkaną. Ta sukienka jest przykładem na to, że można techniki dowolnie miksować. Górę gorsetową mamy uszytą według sposobu z sukienki różowej, natomiast panel wiązania mamy wykorzystany z topu gorsetowego. Spódnica jest również inna, mamy spódnicę marszczoną. Góra sukienki jest wykończona lamówkami oddzielnie, jeżeli chodzi o górę mostek, ale także miseczka jest wykończona z warstwą wierzchnią Tak samo jak tutaj w białej sukience. Lamówki wykorzystujemy również w różowej sukience, ale tutaj po całości. W tym przypadku jest tylko na mostku oraz na górnej krawędzi. Dodatkowo ta sukienka ma cofnięty obwód, jeżeli chodzi o górę gorsetową w stosunku do obwodu spódnicy o jakieś dwa i pół centymetra, z tego względu, żeby zostawić sobie jeszcze miejsce na dociśnięcie. Pozostałe spódnice są zrobione na równi z obwodem z dopasowywania z odszycia próbnego.